Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Tomek z kanału Po Gwizdku, a dzisiaj podsumowanie szesnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Zapraszam. Zaczniemy od meczu Bruk-Betu Termaliki Niecieczy z Arką Gdynia. Pie, to była pierwsza wygrana Bruk-Betu u siebie na własnym stadionie. Tak naprawdę no to głównie w tym meczu przeważał Bruk-Bet. I już w czternastej minucie Hilbrycht pięknie, pięknie podał do Kurzawy wprost pod jego nogę, a on pięknym strzałem z dystansu, naprawdę znakomitym strzałem z dystansu wyprowadził Bruk-Bet na prowadzenie. Naprawdę piękny strzał Kurzawy zza pola karnego w samo okno. Węglarz nie miał szans do końca pierwszej połowy, w zasadzie się nic nie działo. I w drugiej na początku również się nic nie działo. I w sześćdziesiątej piątej minucie Nguyamba osłabił swoją drużynę z powodu czerwonej kartki za faul na Kubicy. No i później do końca spotkania już głównie Bruk-Bet przeważał i gdy wydawało się, że mecz skończy się tym wynikiem jeden do zera, to Kubica, który został wcześniej sfaulowany przez Nguyambę w osiemdziesiątej ósmej minucie, mija jak tyczki obrońców Arki i strzela bramkę na dwa do zera. Bruk-Bet pierwszy raz wygrywa u siebie w tym sezonie, lecz ze strefy spadkowej nie wychodzi. I przechodzimy do drugiego piątkowego spotkania, a mianowicie meczu Górnika Zabrze z Wisłą Płock. Można powiedzieć pojedynek na szczycie. Obie drużyny są na szczycie tabeli. Wszyscy spodziewali się, że to będzie świetny mecz, świetne widowisko, tak jednak nie było. W pierwszej połowie w zasadzie się nic nie działo. Naprawdę nic się nie działo. Dwie akcje, oba, obie zakończone, każda drużyna po jednej akcji. Łącznie to były dwie, oba w obu przypadkach skończyły się strzałem wysoko nad poprzeczką. No i dopiero W drugiej połowie jakoś drugie, obie drużyny odblokowały, gdy w sześćdziesiątej drugiej minucie Dani Pacheco dośrodkowuje w pole karne i Łukasz Sekulski doskakuje do piłki, która już leżała na ziemi, i strzela na jeden do zera. Parę minut później, w siedemdziesiątej, chwilę po siedemdziesiątej minucie, Górnik oddał swój pierwszy celny strzał w tym meczu. Naprawdę bardzo, bardzo nudne było to spotkanie. I w siedemdziesiątej ósmej minucie mieliśmy już znów remis. W siedemdziesiątej ósmej właśnie minucie Lukoszek dośrodkowuje w pole karne i Sondre Liseth pakuje piłkę do siatki. Leszczyński nie miał szans i już mieliśmy remis jeden do jednego. Do końca meczu w zasadzie nic się nie działo, oprócz tego, że w osiemdziesiątej piątej minucie Górnik mógł wyjść na prowadzenie, lecz Soł trafił w poprzeczkę. To były piątkowe mecze i teraz przechodzimy do soboty. Sobota o czternastej czterdzieści pięć, pierwszym sobotnim właśnie meczem był mecz Cracovii z Motorem Lublin. Mecz rozgrywany w Krakowie, na stadionie Cracovii, rzecz jasna. No cóż, na, podczas spotkania na trybunach siedział Jan Urban. Warto też powiedzieć tutaj, że no Jan Urban przyjechał tu pewnie obserwować Karola Czubaka, który jest w naprawdę świetnej formie i obecnie jest, jeśli chodzi o lidera strzelców pochodzenia polskiego, to jest on właśnie takowym liderem. I w, o ile w pierwszej połowie było parę akcji z obu stron, lecz ach, niezbyt to dobrze wyglądało, to już chwilkę po rozpoczęciu drugiej połowy w czterdziestej ósmej minucie Rodriguez z bardzo daleka, z jakichś trzydziestu czterdziestu metrów strzela, piłka odbija się od obrońcy Cracovii i Madejski by to obronił, ale poślizgnął się, ponieważ była naprawdę mokra trawa, bo, bo też śnieg padał i Madejski się poślizgnął, nie zdołał do tego doskoczyć i mieliśmy jeden do zera dla Motoru. Piękna bramka Rodriguesa.
Później parę akcji z obu stron. W pięćdziesiątej siódmej minucie wszedł na boisko Praszelik i dziesięć minut później świetnym wolejem zza pola karnego pokonuje Praszelik Brkicia i zyskuje remis dla swojej drużyny. Naprawdę piękny wolej z dystansu. No i już tak na sam koniec meczu, gdy już myśleliśmy wszyscy chyba, że będzie remis, to w osiemdziesiątej trzeciej minucie dośrodkowanie Motoru Lublin i Karol Czubak główką wykorzystuje to właśnie dośrodkowanie i podwyższa wynik na dwa do jednego. Daje Motorowi zwycięstwo i bezpieczny, bezpieczeństwo takie, że nie, nie znajdą się po tej kolejce w strefie spadkowej. Następnym meczem był mecz Rakowa Częstochowa z Piastem Gliwice. Mecz sensacyjnie wygrany przez Piasta. Naprawdę niesamowity mecz w wykonaniu Piasta. Wiele osób mówi, że no pewnie taki wynik dlatego, że Marek Papszun chce Legii pomóc, do której rzekomo ma przejść za milion euro. Myślę, że jeśli to mu się uda, to można by zrobić o tym nawet odcinek, bo jest to niesamowite. W każdym razie naprawdę Raków <laughs> no, nie pokazał się zbyt dobrej strony z takim rywalem jak Piast. Też Raków po raz pierwszy w dwudziestym pierwszym wieku w lidze stracił trzy bramki w Częstochowie. <laughs> Także no naprawdę Piast historyczny, historyczna wygrana z Rakowem. Od początku meczu w zasadzie obie drużyny trochę atakowały. Warto też powiedzieć, że w zasadzie każdy gol, każda bramka to był kogoś błąd. W tym meczu nie padła żadna bramka, która by nie oznaczała czyjegoś błędu. Pierwsza bramka padła w trzydziestej pierwszej minucie, kiedy to właśnie Rakowitan popełnił błąd, który wykorzystał Oskar Leśniak, dośrodkował do Jesusa Valleji. Jesus Vallejo odegrał właśnie Leśniakowi. Leśniak zagrał do Patryka Dziczka i Patryk Dziczek z dystansu trafia na jeden do zera. Do przerwy parę akcji i po przerwie od razu błąd Juande, ale Barat obok bramki.
Mogła być bramka na remis, ale Barat nie wykorzystuje tej akcji i dziesięć minut później w pięćdziesiątej siódmej minucie Oliwier Zych próbuje podać, lecz trafia w Tomasiewicza. Piłka od Tomasiewicza odbija się, dobiega do niej Barkowski i dwa do zera. Kolejny błąd yy, Rakowa i kolejna bramka dla Piasta. dwa do zera dla Piasta. Niesamowity yy, wynik jak na tą yy, drużynę. No i znów dziesięć minut później yy, znów Rakowitan dotyka piłkę ręką yy, i mamy rzut karny, błąd Rakowitana i rzut karny dla Piasta, yy, który Patryk Dziczek wykorzystuje i w sześćdziesiątej ósmej minucie yy, Piast prowadzi z Rakowem trzy do zera. Yy, I yy, jeszcze parę akcji do końca meczu i w osiemdziesiątej ósmej minucie František Plach podaje wprost pod nogi Brunesza i strzela honorową bramkę dla Rakowa. I mamy trzy jeden właśnie dla Piasta Gliwice. Tak jak wcześniej mówiłem, w zasadzie to mm, każda bramka wiązała się z błędem jakiejkolwiek to drużyny. No i przechodzimy do ostatniego sobotniego meczu, a mianowicie Legii Warszawa z Lechią Gdańsk. Na ławce Legii Warszawa wciąż Iñaki Astiz, chociaż tak jak mówiłem przed chwilą, to Marek Papszun, trener obecnie Rakowa, ma za milion euro przejść do Legii. Zobaczymy, jak to się skończy. No bo Legia w dobrej formie nie jest, to też pokazuje remis właśnie z Lechią dwa do dwóch. Od początku spotkania Legia prowadziła. No i w dwudziestej siódmej minucie, około tej dwudziestej siódmej minuty, to Lechia przejęła inicjatywę, parę ataków miała i w czterdziestej drugiej minucie Bobczek podaje do Iwana Żelizki i on pięknie po ziemi zza pola karnego strzela na jeden do zera, pokonuje Kacpra Tobiasza. W czterdziestej drugiej minucie Lechia wygrywa przy Łazienkowskiej z Legią jeden do zera. Do przerwy już się nic nie działo. Po przerwie parę akcji i w pięćdziesiątej W pięćdziesiątej trzeciej minucie Gonçalves podaje do Kapustki i Kapustka z dwudziestu metrów pięknym strzałem wyrównuje. Weirauch nie miał absolutnie żadnych szans na obronę tego strzału i mieliśmy remis jeden do jednego. Później parę akcji. Tomasz Bobczek mógł trafić, lecz no nad poprzeczką bardzo wysoko. I w siedemdziesiątej siódmej minucie Bobczek notuje drugą asystę, ponieważ podaje do Cirkowicza. Cirkowicz pokonuje Kacpra Tobiasza, reprezentanta Polski, który jeszcze nie zdążył co prawda zadebiutować, ale już jest powoływany. I właśnie Cirkowicz go pokonuje i mamy dwa do jednego dla Lechii Gdańsk. Wydawało nam się, że Lechia już przypieczętowała zwycięstwo. Wydawało nam się, że już tak naprawdę jest po meczu dla Legii, gdy w ostatniej akcji meczu Wojciech Urbański strzela i pokonuje Szymona Weiraucha pięknym strzałem. Wojciech Urbański ratuje swój zespół. Młody zawodnik Legii Warszawa, który wszedł z ławki, wyrównuje i ustala wynik spotkania. To była sobota z Ekstraklasą. Przechodzimy do niedzieli. A w niedzielę miał być mecz G K S-u Katowice z Jagiellonią Białystok, lecz z powodu opadów śniegu, które wcale nie były tak intensywne i według mnie można by było spokojnie spotkanie rozegrać. Właśnie mecz w Białymstoku został odwołany. Zobaczymy, kiedy zostanie rozegrany. Będę o tym na bieżąco Państwa informował. Później o czternastej czterdzieści pięć rozgrywany był mecz Lech, Lecha Poznań z Radomiakiem Radom w Poznaniu. Tak naprawdę w pierwszej połowie od początku no się za bardzo nic nie działo. W zasadzie to obie drużyny się dopiero przełamały, gdy to w zasadzie to Lech się przełamał, gdy to yy, Mikael Ishak w czterdziestej piątej minucie strzelił pierwszą bramkę dla Kolejorza z karnego. No i do przerwy w zasadzie tyle. Po przerwie od początku spotkania już Lech przeważał. Warto też powiedzieć, że bardzo dobry mecz Kapity, który cały czas próbował strzelić bramkę dla Radomiaka. I w pięćdziesiątej drugiej minucie Mikael Ishak podaje piłkę do Rodrigueza. No i mamy dwa zero. Po dziesięciu minutach znów Mikael Ishak, ale tym razem strzela znowu, ale niestety dla Lecha ze spalonego, lecz Nie, przepraszam. W sześćdziesiątej pierwszej minucie Ishak trafił. W sześćdziesiątej szóstej minucie Ishak trafił ze spalonego. Przepraszam. No, mógłby mieć hat-tricka w tym meczu, gdyby nie ten spalony. W siedemdziesiątej trzeciej minucie Radomiak wyrówna, wyrównał już swoją stratę bramek do stanu z pięćdziesiątej drugiej minucie, czyli straty dwóch bramek. Już nie mieli trzech bramek do odrobienia, tylko tak jak wcześniej dwie. No i pod koniec meczu wielkie wydarzenie. Yannick Aniero strzelił swoją pierwszą bramkę w Lechu Poznań. Ja już w niego nie wierzyłem. Nie wierzyłem, że się odblokuje, a jednak strzelił. Co prawda na cztery jeden, więc nie była to jakoś super ważna bramka, ale jednak strzelił. No i ostatnim meczem niedzielnym był mecz Widzewa Łódź z Koroną Kielce. Tak naprawdę jedyno, jedynym zawodnikiem Widzewa, o którym mogę powiedzieć dobre słowo po tym meczu, to był Mariusz Fornalczyk, który popisał się znakomitymi dryblingami, znakomitymi strzałami, ogólnie znakomitą grą. Już w siódmej minucie właśnie Fornalczyk przepiękny oddał strzał, lecz jeszcze lepiej obronił go Ksawier Dziekoński. Ksawier Dziekoński też w świetnej formie w tym meczu, bronił naprawdę świetnie. I dziesięć minut po tej sytuacji Antonin dostał podanie od Dawidowicza i na pustą bramkę. Tak naprawdę na pustą bramkę strzela i Korona wychodzi na prowadzenie w siedemnastej minucie jeden do zera. Później w trzydziestej piątej minucie Nono y, wrzuca w pole karne i Sorry Throw tyłem głowy y, strzela na dwa zero i już w trzydziestej piątej minucie, po trzydziestu pięciu minutach gry mieliśmy dwa do zera dla Korony y, Kielce. Do przerwy y, parę akcji i po przerwie, cztery minuty po przerwie Widzew zaczął troszkę wspólnie grać. Zamieszanie pod polem karnym Korony i przypadkowo naprawdę piłka trafia do Juliana Szechu. No i on zachowuje zimną krew i strzela na dwa do jednego. No i tak naprawdę później tylko mieliśmy takie pojedyncze sytuacje. No i później Dawidowicz, Dawidowicz, który zastąpił w tym meczu Dawida Błanika i dobrze sobie poradził w tym meczu. Bardzo zagrał solidnie, pokonał bramkarza Widzewa Ilicia. No i było trzy jeden. I w sześćdziesiątej ósmej minucie drugą żółtą kartkę otrzymał Cypryjczyk, obrońca Widzewa Galapeni.
No cóż, niepotrzebna kartka, pociągnięcie za koszulkę, dosyć takie głupie, bardzo głupia kartka, no i po tym już nic się w meczu nie działo. Meczu Pogoni Szczecin z Zagłębiem Lubin nie będę omawiał w tym podsumowaniu, ponieważ no, w poniedziałki wieczorem wrzucam film, bym nie zdążył. Jeśli będzie ciekawy, to będzie o nim za tydzień. Tak się prezentuje tabela po szesnastej kolejce, nie uwzględniając tego ostatniego meczu. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Państwo mogą, to proszę o łapkę w górę oraz jeśli jeszcze nie subskrybują, to poproszę również o subskrypcję. Dziękuję bardzo i do widzenia. Miłego wieczoru.